Zastanawiałeś się kiedyś, młody wojowniku, dlaczego doszło do upadku ósmej ery Shinobi?
Nigdy nad tym specjalnie nie rozmyślałem. Czy jesteś w posiadaniu tej wiedzy?
Posłuchaj słów prawdy na temat losów okresu, który miał nigdy się nie zakończyć i po raz pierwszy w historii trwać wiecznie. Początek był taki jak zwykle. Wszyscy młodzi shinobi podeszli do tematu pełni nadziei na lepszy świat wolny od smętu, deprawacji i konfliktów. Społeczność była wtedy podzielona na kilka obozów, z czego najpotężniejsza była organizacja zwana Kakusei pod przewodnictwem Haku, której członkami była znakomita większość shinobi. Istniał również kult Tohki, który od dłuższego czasu skupiał minimalną ilość członków, przez co nie był zbyt poważany w świecie, a Tohka nie była uznawana za istotę godną wielbienia. Poza tymi dwoma obozami byli jeszcze shinobi neutralni, którzy działali w spokoju i nie interesowała ich wielka polityka tego świata.
Co się więc takiego stało, że cała ta sielanka została zaburzona?
Liczni członkowie Kakusei zaczęli zauważać zapędy ich lidera do nieograniczonej władzy, co wpłynęło na ich ambicje i zaczęli podważać niektóre pomysły i działania swojego zwierzchnika. Część z nich zaczęła wyłamywać się z ustalonej linii organizacyjnej i podważać jego zdanie na forum publicznym. Widząc, że nie mają wpływu na losy świata, część z nich opuściła świat shinobi, by skupić się na zwyczajnym życiu, hodując marchew, czy pracować w kamieniołomie za najniższą krajową z prawem do odpoczynku w weekendy z flaszką ryżówki. Ci, którzy zostali, zaczęli snuć w sercu niechęć do tak zwanego Buka Shinobi. Kult w tym czasie, mimo minimalnych zasobów ludzkich, zdołał okiełznać moc Jubiego, co było pierwszym takim wydarzeniem w tej erze. Niedługo potem dokonał tego Haku oraz Janusz i zostało już tak do samego końca. Wkrótce potem zaczęło się sadzenie drzew mocy, których dwa owoce przypadły do Haku i jeden udało się wyrwać Hirasowi. Proceder ten jednak zakończył się w momencie, gdy wraz z zasadzeniem drzewa ginął Jubi i już więcej owo drzewo nie powstało.
Dlaczego doszło do rozłamu w Kakusei, skoro tak dobrze sobie radziło?
Pewnego feralnego dnia członkowie organizacji odkryli, że lider wyciąga prywatne rozmowy z członkami na światło dzienne i dzieli się nimi z kreatorem wszechrzeczy. Część z tych osób została odsunięta od ważnych stanowisk państwowych, a inni poczuli się zdradzeni i zapałali nienawiścią do swojego dawnego przyjaciela i mentora, w tym jego była żona. Sytuacja ta odbiła się na przywódcy Hokori, który stracił przez te dni wielu przyjaciół, lecz czuł się ofiarą, a nie sprawcą. Nienawiść wśród wyrzutków wzrosła, gdy poczuli, że kreator wszechrzeczy zbliżony jest bardziej do Haku, a potępionych uważa za osoby zaślepione nienawiścią.
Co wydarzyło się później?
Członkowie niebytu w momencie totalnego poczucia pustki i bezsilności zwrócili się do Tohki, ażeby odmieniła losy świata i dała im na nowo nadzieję. Kakusei, mimo wyraźnego osłabienia, pozyskało nowych członków, głównie świeżych, którzy nie brali udziału w minionych wydarzeniach. Kult wiedział, że dla tego świata nie ma już przyszłości. Zbyt wiele już się wydarzyło, by ten mógł istnieć lub dało się go naprawić. Nastąpiła wielka wojna ósmej ery, gdzie główne strony konfliktu skupiły się wokół kultu i Amegakure oraz Kakusei i Hokori. Podczas intensywnych konfliktów zbrojnych, jak i słownych doszło do licznych gorzkich stwierdzeń. W obliczu zbliżających się wojsk Amegakure, Haku postanowił, że opuści ten świat. Został jednak powstrzymany przez kreatora wszechrzeczy wizją nowego ładu. Ostatecznie kult wbił flagę w ziemię Hokori, po czym nastąpił koniec i cały wszechświat uległ zniszczeniu zgodnie z wolą Tohki.
Czy wydarzenia te zmieniły coś w społeczeństwie?
Zniszczenie poprzedza kreację. Tak było i w tym wypadku. Jakiś czas później powstał nowy świat. Shinobi znów optymistycznie podeszli do tematu i wierzą, że tym razem będzie inaczej. Dołączyło wielu nowych shinobi, którzy nie brali udziału w minionych wydarzeniach. Stary trzon kultu odsunął się w cień, by obserwować losy nowej ery, a nowsi członkowie jeszcze wierzą, że mogą coś zmienić w losach historii, która zawsze zatacza koło.
A więc co teraz się stanie?
Kakusei jak zwykle będzie przyciągać do siebie osoby pragnące siły i bogactwa. Kult będzie pamiętany przez niektórych jako źródło destabilizacji na świecie. Ludzie wkrótce zapomną, o co walczyli i staną się jedną społecznością. Jedno jest pewne, wszystko będzie jak dawniej.
Farewell, sweet Nerevar. Better luck on your next incarnation.